Dobrze. Dzień doberek. Okej, jesteśmy. Super. Halo, halo, kochana załogo, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach, czyli zajmuję się tym, że odchudzam zapracowane kobiety, a dzisiaj, jak co wtorek i czwartek, widzimy się na żywo, nagrywamy sobie razem podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Super, że jesteś, bardzo jest mi miło Ciebie tutaj widzieć. Cześć Justyna, cześć Ewelina, cześć Szczęśliwa Matka. Bardzo fajnie, że jesteście. Jak zawsze, kochana załogo, zapraszam, żeby się przywitać w komentarzu, dać znać, skąd jesteś i jak długo, jak długo tutaj w mojej załodze jesteś. Hej, hej, kochana załogo. Dzisiaj w podcaście Fitness dla zapracowanych kobiet. O, Justyna jest na spacerku, super, pozdro Białystok. Bardzo mi miło. Kochana załogo, Fitness dla zapracowanych kobiet. Dzisiaj będzie krótszy, bardzo konkretny odcinek. Będę mówić o tym, jak schudnąć z brzucha, bo to jest jedna z najczęściej, z najczęściej zadawanych mi pytań, które od Was codziennie dostaję. Witam Was serdecznie, przedstaw się w komentarzu, daj znać, skąd jesteś i jak długo tutaj jesteś. A ja jestem Ania, Warszawa. E, no właśnie. Dobra, załogo. I tak. Od razu Wam powiem, że jutro będzie bardzo ważna rzecz, bo będę Was zapraszać, będzie premiera dwudziestojednodniowego wyzwania motywacji do treningów, taka pigułka motywacyjna. Więc to będzie jutro i już Wam chcę o tym powiedzieć, hashtag autopromocja. E, <laughs> dokładnie. Dobra, więc moje drogie, jest Lubek, e, mamy Białystok, mamy kilka fajnych miejsc, super, że jesteście, załogo. Mińsk Mazowiecki, bardzo fajnie. My teraz nagrywamy na żywo podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Jesteśmy aktualnie na dwóch profilach moich, na Facebooku, na Instagramie i na TikToku, więc wszystkich Was witam serdecznie, przytulam wirtualnie i wspaniale, że jesteście. Moje drogie, od razu Wam powiem tak, jeżeli chcemy się odchudzić, szczególnie mamy tą tkankę tłuszczową zgromadzoną na brzuchu, to ważną rzeczą jest to, żeby wiedzieć, że spowodowana ta tkanka tłuszczowa na brzuchu jest właśnie tym, że mamy, y, mamy po prostu źle zrównoważoną równowagę y, tą kaloryczną w naszym ciele. To oznacza, że przyjmujemy za dużo kalorii, a spalamy za mało. I wtedy też pojawia się ta tkanka tłuszczowa na brzuchu, bo to jest zmagazynowana energia. I jeżeli my chcemy zrzucić ten brzuch, no to my potrzebujemy doprowadzić do tego, żeby nasz organizm, dosta- żeby dostarczać organizmowi trochę mniej kalorii, czyli żeby być w deficycie kalorycznym i wtedy jak jesteśmy w deficycie kalorycznym, to nasz organizm spala kalorie, pozyskuje sobie tą energię właśnie z tej tkanki tłuszczowej, która jest w okolicy brzucha. Więc i tu od razu Wam powiem, że no, czy my sobie wybierzemy, czy to będzie dieta keto, wegańska, Czy to będzie jakaś głodówka, czy to będzie dieta doktor Dąbrowskiej, czy karmiwor, czy jakaś inna dieta, no to one wszystkie po prostu zadziałają tylko i wyłącznie w momencie, jak jesteś w deficycie kalorycznym. Więc jak my to możemy się do tego zabrać? No najpierw warto jest przede wszystkim e, sprawdzić sobie, ile konkretnie potrzebujesz kalorii, kochana załogo. Czyli wchodzimy sobie na przykład, zaczniemy od mojej strony internetowej, czyli anna sośnierz kropka p l ukośnik T D E E i tam sobie liczymy dokładnie, ile tych kalorii potrzebujemy, wpisujemy sobie, jak szybko chcemy schudnąć i tutaj uwaga, jak sobie wybierzesz, że szybko, to będziesz mieć bardzo duży deficyt i do tego nie zachęcam, do tego nie zapraszam, tego nie robimy. Zróbmy to inaczej, w zrównoważony sposób, na spokojnie. I wtedy jak już masz tą liczbę kalorii, którą potrzebujesz przyjąć, powiedzmy tysiąc osiemset kalorii, to instalujesz sobie aplikację Fitatu. Ja Wam mówiłam o tej aplikacji już wielokrotnie. Wczoraj był ostatni dzień, żeby kupić wersję premium za trzydzieści dziewięć złotych. Nie wiem, jak to wygląda dzisiaj, myślę, że już wróciło do regularnej ceny. W każdym razie nawet w wersji tej darmowej bardzo fajnie ona działa. Czyli wpisujemy sobie tą kalorykę, którą wyliczyłaś i monitorujesz to, co jesz i pijesz. To jest tak jakby w praktyce tak to wygląda. I dajcie mi znać, czy to jest zrozumiałe. Kawusia. No, Anka właśnie pisała, że właśnie wczoraj kupiła. No, bardzo ładnie, załogo. <laughs> Dobrze. I słuchajcie, czyli my już wiemy y, dzisiaj po tych pięciu minutach, że przede wszystkim, żeby spalić tkankę tłuszczową z brzucha, no to potrzebujemy doprowadzić do tego, że nasz organizm dostaje trochę za mało kalorii, czyli jesteśmy w deficycie kalorycznym. Przez to jakby zbieramy, użytkujemy tą tkankę tłuszczową, którą mamy, do tego, żeby tej energii mieć właśnie równowagę, tyle ile potrzebujesz. Więc już wiemy, jak sobie obliczyć deficyt kaloryczny, już wiemy, jak go wdrażać. I tutaj może się pojawić pytanie, czy ja potrzebuję jeść sześć posiłków? Nie, nie potrzebujesz. Jeżeli lubisz, możesz dalej jeść sześć posiłków, natomiast jeżeli nie lubisz, no to niepotrzebne Ci jest to. Ja jem osobiście trzy posiłki i sobie całkiem dobrze na tym radzę. Nawet lubię rzadziej jeść, a moja partnerka na przykład lubi, ona wcina po pięć posiłków dziennie i to jej bardziej tak smakuje. Także wiecie, każdy człowiek jest troszkę inny. I kiedyś były takie, e, takie przekonania, powiedzmy, o tym, że właśnie trzeba tyle tych posiłków wcinać, ile się tylko się da, że to przyspiesza metabolizm, czyli to spa-, jakby przemianę materii przyspiesza. Co teraz już wiemy, że nie jest prawdą. I tu jest taka analogia, że w momencie jak mamy ognisko i wrzucimy do ogniska drewno, no to wtedy ono Ten ogień leci do góry. No to na podobnej zasadzie właśnie naukowcy uważali, że mamy szybszą przemianę przez to, że jemy więcej. Ale z praktyki powiem Wam, że wygląda to tak, że właśnie jak ja chcę komuś pomóc w tym, żeby przytyć, to żeby nie rozpychać żołądka, my dodajemy na przykład jeden posiłek więcej. Dlatego też to ten pomysł właśnie odchudzania i powiększania ilości, ilości posiłków nie do końca moim zdaniem jest praktyczny. Więc jeżeli e, lubisz jeść pięć, pięć posiłków, a chcesz się odchudzić, no to te pięć posiłków będzie ok. Tylko musisz być w deficycie kalorycznym. Jeżeli lubisz jeść trzy posiłki dziennie, tak samo jak ja, no to zjadamy te trzy posiłki, natomiast trzeba być w deficycie kalorycznym. Więc o tym warto jest wiedzieć. Co jest też taką przykrą niestety rzeczą, to jest to, że my nie powiemy naszemu organizmowi: słuchaj kochanie, zaczynamy spalanie od brzusia. Robimy sobie teraz płaski brzuch. To jest moje marzenie i właśnie po to ja będę sobie monitorować to, co jem i piję, właśnie po to, żeby ten brzuszek był płaski. No niestety nie mamy takiej opcji, aż tak dobrze nie, nie, nie jesteśmy um, połączone, więc nasz organizm po prostu sobie spala tą tkankę tłuszczową, skąd, skąd po prostu jest mu najwygodniej w danym momencie. U mnie od razu spadają piersi, <laughs> więc jakby nie dopuszczam do niskiego poziomu tkanki tłuszczowej, bo chcę chociaż mieć moje atletyczne małe piersi, jakby sportowe. Natomiast wiecie, tutaj dziewczyny często do mnie piszą, moje, moje kursantki, że nieraz to jest tak, że właśnie jak one zaczynają chudnąć, to najpierw spadają piersi, a one na przykład tego nie chcą. Więc coś takiego może się zdarzyć, no ale nie zawsze tak się zdarza, więc my nie jesteśmy w stanie wybrać konkretnie. I to jest taką rzeczą, która no, może nie być przyjemna, ale co Wam powiem, że fajnie jest, i to też ostatnio dostałam taką wiadomość jedną z, od jednej z moich kursantek, która zrzuciła ponad dziesięć kilogramów ze mną i ona mi mówi: słuchaj Ania, jak to jest fajnie widzieć, że ja dbam o tą moją dietę, dbam o większą ilość ruchu i widzę, jak moje ciało się zmienia, ale w tą stronę taką, że jestem z tego dumna i zadowolona, że nie jestem, nie wchodzę po prostu na wagę ze złością, zdenerwowana, co tam się będzie działo, tylko ja wchodzę na tą wagę, ja jestem zadowolona, cieszę się, że taka jest zmiana, bo dbam o to. I, o, i właśnie po to Wam chcę dzisiaj ten podcast w, taki, w tym temacie zrobić. Więc kochana załogo, dalej, warto jest się zwró- zwrócić, jakby zwrócić uwagę na to, żeby po pierwsze jeść więcej białka i więcej błonnika, czyli więcej warzyw. I tu Wam wytłumaczę czemu. Jeżeli chodzi o białko, to możemy sobie myśleć, ok, białko to ci sterydziarze, tutaj pakerzy, po prostu na siłowni będziemy stać i się napinać, a czy jeszcze sobie zastrzyki w dupkę robić. Nie, nie będziemy takich rzeczy robić. Może, możecie mieć takie skojarzenie na przykład z odżywką białkową. Natomiast właśnie białko, czyli mięso, jaja, ryby, nabiał, tofu, warzywa strączkowe, właśnie też ta odżywka białkowa, to tu Wam powiem od razu, że Te rzeczy są nam potrzebne i tutaj każda zdrowa osoba powinna zwracać na to uwagę, albo taka, która chce być zdrowsza. Przez to mamy szybszą regenerację, przez to mamy większe odczucie sytości, regeneruje się nasz organizm lepiej. Jak mamy jakąś rankę, to ona się szybciej po prostu, e, szybciej po prostu zasklepia, właśnie przez to, że tą odpowiednią ilość białka e, zjadamy. E, co tutaj jest fajne, to jest też to, e, zaraz tutaj Ewa odpowiem, to to jest właśnie, czyli to jest białko, one są sycące, bardzo fajna forma jakby jedzenia i w każdym posiłku to dostarczamy. Druga z rzeczy to jest błonnik, czyli warzywa i on też nam pomoże w perystaltyce jelit, czyli po prostu lepiej sobie trawimy. Błonnik jest tak zwaną miotełką, która wymiata nam i czyści po prostu, i czyści jelita i jednocześnie mamy większe odczucie sytości, co jest świetne, czyli bardzo często boimy się odchudzać, bo po prostu będę chodzić głodna. I tutaj jak właśnie dodasz sobie, jesteś w tym deficycie, ale jesz więcej białka i więcej warzyw, czy owoców, które nie mają za dużo cukru, czyli tych właśnie jagodowych bardziej, no to jak najbardziej jesteśmy w stanie się odchudzić i to działa, załogo kochana. I tak, było takie pytanie, co zrobić, jeżeli jest się w deficycie, a brzuszek może być przyczyną dużej ilości kortyzolu we krwi. Słuchaj, jeżeli chodzi o brzuszek, no to bardziej jest kwestia jednak deficytu. I tu Wam od razu powiem, że dlatego ja nie jestem fanką tego, żeby robić bardzo trudne treningi, bardzo długie, tre- bardzo długie treningi, bardzo trudne, czy być w jakimś strasznym deficycie, bo to może jak najbardziej doprowadzić do większej ilości kortyzolu, czyli hormonu stresu. Więc tego nie chcemy, dlatego ja jestem taką, e, taką właśnie fanką tego, żeby, e, żeby zrobić to w tak zwany sposób zrównoważony, żeby tego kortyzolu nie podbijać. Czyli na przykład, co się robi? Można zrobić na przykład lekkie ćwiczenia rano, czyli możemy sobie zrobić, powiedzcie, cześć załogo, czyli możemy sobie zrobić na przykład rano, nie wiem, spacer, możemy sobie zrobić dwadzieścia przysiadów, kilka pajacyków, właśnie po to, żeby odrobinę zbić tą ilość kortyzolu, tylko warto jest mieć świadomość tego, że jeżeli my rano budzimy się i mamy ten kortyzol, tam jakąś ilość, to zazwyczaj jakby ten kortyzol jest też po to, żeby nas obudzić, żeby, i to jest tak, że jeżeli nie produkujemy melatoniny, czyli tego hormonu snu, to my produkujemy właśnie, mamy ten kortyzol, no to to też jakby trochę jest go nam potrzeba, więc nie da się go całkowicie z, z, wyciąć, nie? Ale jak robimy to w sposób zrównoważony, dbamy też o sen, żeby się wysypiać, co też jest niezwykle ważną rzeczą w temacie odchudzania, to żeby mieć też tą e, Taką higienę snu, żeby się wysypiać. Tutaj też dostałam pytania odnośnie problemów z żołądkiem. No to słuchajcie, to ja tutaj powiem Wam, że jeżeli macie lekarzy, którzy Wam doradzają, czy dietetyków, którzy Wam konkretnie doradzają pod Waszą chorobę, ja tutaj nie jestem, żeby Was leczyć, nie? Ja tutaj jestem, żeby dać bardziej takie prozdrowotne rady, które jesteśmy w stanie wykorzystać. Natomiast jeżeli załogo jest dietetyczka czy lekarz, który Ci w taki sposób mówi, żeby się odżywiać, no to ich słuchamy na początku. To warto jest o tym wiedzieć, nie? Że tak to funkcjonuje. Cześć, cześć, kochana załogo. Słuchajcie, więc e, na przykład nieraz jest tak, że jeżeli mamy problemy z żołądkiem, no to zmienia się też, e, zmienia się też w taki sposób, że zjada się trochę mniej błonnika, czyli tych warzyw zjada się mniej, bo wtedy to utrudnia na przykład trawienie. Czy nieraz właśnie dlatego zjada się więcej posiłków paradoksalnie, nie? Żeby było, żeby te problemy właśnie z, nawet z refluksem były mniejsze. Ale to już jest kwestia taka bardziej indywidualna. Ja tutaj mówię Wam tak, wiecie, grupowo. Więc już wiemy trochę tych, dałam Wam trochę takich informacji, też trochę rad, co zrobić. Ważną też rzeczą jest to, żeby ruszać się więcej. I to jest tak, że nawet możemy na samym początku zacząć od tego, żeby zrobić właśnie rano, jak robimy sobie kawkę, zrobić sobie dziesięć dwadzieścia przysiadów w tym czasie, czy pompeczek na przykład o ladę kuchenną. I to już jest taka mała forma, jakby tam w taki sposób możemy zacząć dziewczyny i chłopaku, bo często jest tutaj jeden chłopak, możemy zacząć po prostu większą ilość ruchu, zacząć po prostu codziennie ruszać się więcej. Ale poczekajcie proszę na mnie, jutro startuje, premiera jest mojego programu dwadzieścia jeden dni, wyzwanie takie motywacyjne, pigułka motywacji. Ja Wam wszystko o tym opowiem. I jeżeli chodzi na przykład Agnieszka, Agnes pisze, że kobiety po pięćdziesiątce mają z tym dużo problemów. No to powiem Ci, że dużą część moich kursantek to są właśnie kobiety po pięćdziesiątce. Tu Wam mogę podrzucić, jest Lila, jedna z moich właśnie gwiazd, która zrzuciła już chyba coś około piętnastu kilogramów w odchudzaniu dla leniwych. Wymiata. To jest możliwe. Tutaj mamy też właśnie ostatnio Ludwika bodajże, też mi napisała taką wiadomość i wrzuciła swoje zdjęcia u nas na grupie, gdzie pokazała, że zrzuciła ponad dziesięć kilogramów, a ona już jest właśnie po pięćdziesiątce powiedzmy, nie? Więc to jak najbardziej jest dziewczyny możliwe. Tylko często my mamy po prostu przekonania, że my w danym wieku już nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Z daną po prostu genetyką nie jesteśmy w stanie tego zrobić, czy właśnie nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo jesteśmy grubej kości, nie? A to często są po prostu tylko e, takie wymówki, które nas też hamują od tego, żeby zacząć pracować nad tym. Czyli one nas powstrzymują, nie dają nam po prostu nadziei, a ta wiara i nadzieja y, jak jest nam potrzebna i właśnie my jej najbardziej od siebie potrzebujemy, żeby dać sobie kolejną szansę. Właśnie, szczęśliwa matka, kochani, minus dwadzieścia jeden i pół w rok. Brawo, piona, naprawdę, to jest możliwe, kochana załogo. Ja od Was dostaję codziennie takie problem, takie właśnie wiadomości, że Ania, słuchaj, skarbie, ja z Tobą zrzuciłam tyle i tyle kilo, nie? Paulina napisała, ja schudłam już siedem kilo w mie- miesiąc temu i waga się utrzymuje. Im więcej warzyw, staram się nie jeść sklepowego pieczywa, piekę sobie sama, a z tym właśnie, o, to jeżeli wypadają Ci włosy, to tutaj warto jest zacząć na przykład takie, suplementować też takie rzeczy właśnie jak pokrzywa, kupić, kupić sobie na przykład skrzyp polny, zwrócić uwagę, bo to było dosyć sporo, czyli siedem kilogramów jest to dużą ilością. Um, Warto jest dbać, szczególnie teraz, o e, witaminy, przede wszystkim D, D trzy, kwasy omega trzy, witamina D i kwasy omega trzy i o, jeszcze oprócz tego multiwitaminę. Wam naprawdę bardzo Was zachęcam do tego, żeby to przyjmować, żeby się nawadniać, żeby dbać o sen, no bo to jest taki moment, w którym faktycznie jesteśmy, e, jesteśmy troszkę nadwrażliwe, a szczególnie jak ten spadek masy był taki duży. I słuchajcie, kochana załogo, więc popatrzcie, ja Wam tutaj reasumuję, czyli dzisiaj w podcaście Fitness dla zapracowanych kobiet, którego zapraszam, żeby właśnie posłuchać. On jest dostępny na Spotify, na YouTubie, Fitness dla zapracowanych kobiet i on się rozwija tylko i wyłącznie wtedy, gdy polecasz ten, ten podcast u siebie, czyli wyślesz przyjaciółce, która chciałaby właśnie się odchudzić, zadbać o swoje zdrowie, bliskiej Ci osobie, udostępniasz go u siebie, no to wtedy po prostu organicznie jesteśmy w stanie się, moja droga załogo, rozwijać, więc bardzo o to proszę. Dobrze. Czyli wiemy już o tym, że nie jesteśmy w stanie jakby wybrać, z którego miejsca zacznie się redukcja, czyli zacznie nam spadać tkanka tłuszczowa, chociaż bardzo byśmy chciały w większości, żeby to było z brzucha. Drugie, no to deficyt kaloryczny jest nam do tego potrzebny, dlatego też potrzebujemy właśnie e, znać swoją ilość kalorii, którą potrzebujemy, być w lekkim deficycie, czyli tam około dwadzieścia procent i monitorować to sobie codziennie, najlepiej używając załogo e, Fitatu, bo po prostu to jest aplikacja, którą ja dobrze znam i, i ja, i moje klientki właśnie pięknie sobie w taki sposób e, pracujemy. E, Sylwia, moja klientka, właśnie moja kursantka pisze: Aniu, oglądam Ciebie i ćwiczę, chodzę w miejscu. Piona. To jest naprawdę świetna sprawa. E, dalej. Takie rzeczy właśnie jak większa ilość białka i większa ilość błonnika pomagają nam w tym, żeby mieć mniejsze odczucie głodu, czy w ogóle żeby go nie czuć, żeby być bardziej sytą. Później warto jest zwracać też na to uwagę, żeby się wysypiać. Nie powiedziałam Wam czemu, bo jest taka, taka zależność, że w momencie jak my mamy Jakby były dwie grupy osób, było robione takie badanie i w obu grupach te osoby ćwiczyły tam odpowiednią ilość razy i też miały deficyt kaloryczny. Tylko jedna grupa spała po pięć godzin, a druga po osiem. I one zrzuciły taką samą ilość kilogramów, no to jest nauka, jakby to, to warto jest wiedzieć. Natomiast ta grupa, która się wysypiała, zrzuciła więcej tkanki tłuszczowej, a grupa, która się nie wysypiała, zrzuciła więcej mięśni niż tkanki tłuszczowej. Więc warto jest o tym wiedzieć. Dlatego też warto jest się wysypiać. Tyle, ile możemy. Ja sama nie śpię po osiem godzin, e, śpię zazwyczaj osiem godzin w niedzielę, bo wtedy mam więcej czasu, ale e, warto jest mieć świadomość tego, że jest nam to potrzebne, nie? Żeby po prostu dbać o ten sen i, i spać jak najwięcej, jakby ten około tego osiem godzin. sześć osiem godzin myślę. To jest taka fajna, zdrowa ilość. E, większa ilość ruchu, bo popatrzcie, my w większości siedzimy w pracy. Jedziemy wszędzie autem czy tam komunikacją miejską, zamiast chodzić schodami, jeździmy windą czy ruchomymi schodami, nie? Więc tutaj warto jest patrzeć, że my tego ruchu mamy zdecydowanie za mało i gdzieś szukać sobie tej przestrzeni, żeby chociaż chwilę poćwiczyć. Czy to właśnie są moje rolki, czy teraz właśnie tutaj jest sporo moich kursantek, więc wiecie, w jaki sposób my tutaj trenujemy sobie, czy nawet iść na spacer. I to już jest taka rzecz, tutaj jedna z dziewczyn właśnie napisała, że ona robi dziesięć tysięcy, szczęśliwa matka, dziesięć tysięcy kroków i też jeździ na rowerze stacjonarnym. Właśnie, załogo, tyle ile możemy, to starajmy się zrobić, nie? Nie róbmy tego tak, że ja muszę po prostu teraz mieć dziesięć godzin dziennie na to, żeby tylko dbać o siebie. Nie, tylko w, w, po prostu, bo wtedy jak to zrobimy, no to nam się kojarzy, że to jest takie trudne, my nie mamy pracy, nie mamy życia, niczego innego nie mamy, tylko mamy dietę i treningi. A nam tutaj chodzi o to, żeby właśnie do swojego zajętego stylu życia gdzieś jeszcze wepchnąć, po prostu dodać jeszcze miejsce, w którym ty będziesz w stanie o siebie zadbać, czyli sobie monitorujesz to, co jesz i pijesz, pójdziesz na spacer, zrobisz trening. To są takie rzeczy, tylko że po prostu wciskamy to do naszego zajętego stylu życia. I tak, kochana załogo. Dobra. Lila mówi, że udało się na żywo. Jest tutaj kilka moich kursantek, e, które są na żywo. Bardzo jest mi miło. Więc, kochana załogo, to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Ja jestem Ania Sośnierz e, i zajmuję się tym, że odchudzam zapracowane kobiety. Tyle, co dzisiaj Wam chciałam powiedzieć. Widzimy się na żywo we wtorki i w czwartki o jedenastej. Super, że jesteście. Ja jeszcze dzisiaj widzę się z moimi kursantkami z klubu A S o godzinie siedemnastej na sesji pytań i odpowiedzi. Także super, że jesteście i do zobaczenia później. A jutro, uwaga, będę mieć dla Was prezent, czyli jakby będę, będzie premiera mojego nowego programu, czyli pigułka motywacji dla tych wszystkich, którym nie chce się ćwiczyć. Dobra, to tyle na dzisiaj. Wspaniałego dnia. Dbajcie o siebie, załogo. Cześć!